Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Nie słyszałeś Jego słów i nie pukał w twoje drzwi, a jednak przyszedłeś do Niego. On ci krzyż dał swój chciał wśród życiowych dróg, zawierzyłeś i stanąłeś u drzwi Jego. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg. Cóż ci Jezus mógł dać oprócz trudnej drogi tej? Cóż ci Bóg mógł powiedzieć w powitaniu? Dobrze wie, jak trudne są Jego drogi i najczęściej mówi o tym w powołaniu. Wystarczyła ci sutanna uboga i ubogi wystarczył ci ślub. Bo wiedziałeś, kim jesteś dla Boga i wiedziałeś, co tobie dał Bóg.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami.
Czcigodny księże, ja tak na początku bardziej takie formalne życzenia. Chciałbym zacząć, często składam księdzu życzenia od ministrantów, od rady, bo to jest Wielki Czwartek, różne inne rocznice, okazje, ale dzisiaj jest taka szczególna, bardzo wyjątkowa. I ja na ten moment trzymam dla księdza bardzo wyjątkowy tekst. To jest modlitwa świętego Tomasza z Akwinu i Tomasz w swojej mądrości kazał ją umieścić na swoim grobie. Dla mnie to jest y, coś bardzo życiowego i teraz w ramach życzeń chciałbym ją księdzu przeczytać. Panie, Ty wiesz lepiej, aniżeli ja sam, że się starzeję i pewnego dnia będę stary. Zachowaj mnie od zgubnego nawyku mniemania, że muszę coś powiedzieć na każdy temat i przy każdej okazji.
Odbierz mi chęć prostowania każdemu jego ścieżek. Uczyń mnie poważnym, lecz nie ponurym, czynnym, lecz nie narzucającym się. Szkoda mi nie spożytkować wielkich zasobów mądrości, jakie posiadam, ale Ty, Panie, wiesz, że chciałbym zachować do końca paru przyjaciół. Wyzwól mój umysł od niekończącego się brnięcia w szczegóły i daj mi skrzydeł, bym w lot przechodził do rzeczy. Zamknij mi usta w przedmiocie mych niedomagań i cierpień, w miarę jak ich przybywa, a chęć ich wyliczania staje się z upływem lat coraz słodsza. Nie proszę o łaskę rozkoszowania się opowieściami o cudzych cierpieniach, ale daj mi cierpliwość wysłuchania ich. Nie śmiem Cię prosić o lepszą pamięć, ale proszę Cię o większą pokorę i mniej zachwianą pewność, gdy moje wspomnienia wydają się sprzeczne z cudzymi. Użycz mi chwalebnego poczucia, że czasem mogę się mylić. Zachowaj mnie miłym dla ludzi, choć z niektórymi z nich doprawdy trudno wytrzymać. Nie chcę być świętym, ale zgryźliwi starcy to jeden ze szczytów osiągnięć szatana. Daj mi zdolność dostrzegania dobrych rzeczy w nieoczekiwanych miejscach i niespodziewanych zalet w ludziach. Daj mi, Panie, łaskę mówienia im o tym. Drogi księże, może nie każdemu spodobają się te słowa, ale dla mnie stanowią one coś bardzo ważnego i myślę, że to jest y, dla mnie na pewno drogowskaz i myślę, że to jest, y, będzie to dla księdza inspiracja na kolejne, miejmy nadzieję, co najmniej trzydzieści pięć lat. Do tego dokładam księdzu życzenia. Przede wszystkim dużo siły i wytrwałości, jak już księdzu mówiłem w zakrystii. Ale przede wszystkim życzę też księdzu samych dobrych ludzi na swojej drodze, bo to jest bardzo ważne, no i oczywiście zdrowia. Księże, niech Matka Boża, święty Józef Ci błogosławią, niech Bóg zawsze macie w swojej opiece. Szczęść Boże.
Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na Ciebie popłyną.
Dziękuję bardzo.
Ja parę, mam parę słów. Przede wszystkim wielkie Bóg zapłać za to, księże, za to, że jesteś. Nie trzeba siadać, ja nie będę długo. Ale y, naprawdę dzięki bardzo, szczególnie w tym ciężkim okresie, w tym zaimponowałeś mnie i chyba całej parafii tym, że cały czas byłeś, kiedy wszyscy baliśmy się choroby, śmierci, ty cały czas byłeś na stanowisku, cały czas nawet bywały chwile, że sam siedziałeś tu w tym kościele i czekałeś na wiernych. Byłeś w posłudze dla chorych, dla umierających i, i bez przerwy w konfesjonale. Wielkie Bóg zapłać za dar kapłaństwa, księże, dla Ciebie i za to, że jesteś. Bóg zapłać.
Wielebnemu księdzu Grzegorzowi uroczystość trzydziestopięciolecia święceń kapłańskich, wielu łask Bożych, sukcesów na niwie kapłańskiej z serca życzymy. Niech anioł stróż w niebie wybłaga u Pana Boga wszystkiego, co potrzeba. Ale nie było bez mojego drugiego bliźniaka, takiego śmieszniejszego. Na świętego Grzegorza idzie zima do morza, a w naszych sercach wiosna wiecznie trwa, bo mamy księdza Grzegorza, który o nasze dusze i o dwa kościoły pięknie dba. Szczególne ukłony z serc płynące za wspaniałe homilie przygotowane, do głowy i serc trafiające. Za wszystko dziękujemy i o dalsze lata w Łagiewnikach prosimy.
Kuba jeszcze chce coś powiedzieć, ale siedliście czy siedzicie, to ładnie. Pan Tadziu umieścił trochę informacji na Facebooku i tak pięknie napisał, że te ponad dwanaście lat temu poznawaliśmy się, robiliśmy małe rozpoznanie i tak sobie pomyślałem na początku, jak dziewczyny pięknie śpiewały tą sutannę. Nie tak dawno była tu odprawiana msza dla takiej znajomej pani Marysi na siedemdziesiątą piątą rocznicę urodzin. I jak dziewczyny śpiewały piosenkę na wejście, to wtedy ona mówi, całe życie jej przebiegło. Mimo że całe życie nie przebiegło, ale ten czas tu z wami.
Ten czas, który owocuje, pewnie tak mi się zdaje, dzięki tej współpracy. I tak cieszę się, że mogę z wami pracować. Jestem wdzięczny wam za ten wasz odzew, za to, że wspólnie razem potrafimy coś czynić i czynimy, bo te sprawy materialne to tylko można powiedzieć wasze ofiary i coś tam możemy dźwignąć, ale mi zawsze leży to dobro duchowe, byśmy ten duchowy Kościół rozwijali. Ale powiem wam jedno, co jest dla mnie najwspanialsze, najpiękniejsze, to nasi ministranci. Ja powiem, że ja w życiu się nie spodziewałem, że taka grupa wokół mnie będzie i tak będą zaangażowani, i tak będą służyć. I można powiedzieć, dla mnie oni są tą perełką i tak tylko powiem. Wybaczcie, bo to są chwile, gdy człowiek nieraz chciałby wiele więcej powiedzieć, ale wzruszenie trochę odbiera mowę, więc niech to wystarczy.
Teraz ja bym jeszcze chciał drugi raz, ale teraz tak trochę bardziej od siebie. Nie wiem, trochę będę mówił, może ksiądz usiąść. <laughs> To się zamienimy miejscami. O, będzie ładnie. Tak. Czcigodny jubilacie. We wczorajszej homilii wspomniał ksiądz sylwetki znanych wielkich ludzi, którzy złotymi zgłoskami zapisali się na kartach historii. Zrobili niezaprzeczalnie wspaniałe rzeczy i za to zapamięta ich świat. A ksiądz księże Grzegorzu jest już kapłanem trzydzieści pięć lat. Dłużej jak pół życia, z czego dwanaście lat, jak ksiądz właśnie powiedział, posługuje w tej parafii. Oddał ksiądz Bogu i Kościołowi wszystkie te lata, a Kościół, jak wiadomo, stanowimy my wszyscy. Kościołem jest ta nasza łagiewnicka wspólnota. Większość z nas na pewno pamięta, w jakim stanie był ten kościół kilkanaście lat temu. Wszyscy widzą, jak świątynia wygląda dzisiaj. Remont prezbiterium, ołtarza, ołtarze boczne, nowe drzwi, krzyż misyjny i krzyż przydrożny, witraże w kościele świętego Józefa, obraz Jezusa Miłosiernego, remont drogi krzyżowej czy trwający teraz remont organów. Wszystkie te inicjatywy wyszły od księdza. Nie znam innego proboszcza, który z taką odwagą, wielką wiarą i przekonaniem w sukces mobilizuje parafian i osiąga kolejne wyznaczone przez siebie cele.
Wczoraj razem z panem Tadeuszem rozmawialiśmy właśnie o tym artykule na Facebooka parafii z okazji księdza jubileuszu. I tak mi się przypomniało to, co ksiądz tak często powtarza, że Kościół zawsze niósł za sobą jakość i kulturę i nikt nie powinien o tym zapomnieć. Mogę już teraz księdza zapewnić, że w Łagiewnikach żaden parafianin temu nie zaprzeczy. Widać to nie tylko w działaniach, jakie już wymieniłem, ale też w kwestiach oczywistych, detalach. Zaczynając choćby od tego, jak wykształconego organistę ksiądz zatrudnił. Tu też trzeba wspomnieć właśnie o księdza wsparciu, yy, jakie ksiądz daje służbie liturgicznej w tej parafii, bo my możemy dużo, ale jakby proboszcz nie był otwarty na nasze propozycje, to nie zrobilibyśmy tak naprawdę nic. I rzeczy jeszcze takie drobne, też nie wszyscy na to zwracają uwagę. Taka trochę błahostka, ale nie w każdej parafii są takie y, jakościowe artykuły liturgiczne. Chcieliśmy od księdza na przykład nowe świece do procesji. Wszystko mieliśmy, nowy baldachim, ampułki, nowe lekcjonarze, mszały. To jest no wszystko, nie wszyscy to zauważają, ale to jest naprawdę bardzo ważne, żeby liturgia wyglądała pięknie. Wszystkie te rzeczy świadczą, świadczą księże o Twoim profesjonalizmie, są świadectwem po prostu tego, że jesteś dobrym gospodarzem tej parafii. Ale bycie dobrym proboszczem to nie tylko liczne remonty. Niewielu księży niemal rokrocznie organizuje dla swoich wiernych pielgrzymki. Dzięki księdza zaangażowaniu możemy zwiedzić całe, prawie całą Polskę, pół Europy, jeszcze kawał świata. Dzięki temu parafianie mają możliwość odwiedzić miejsca święte, ale też poznać swojego proboszcza, a przez niego poznać swój Kościół, że księża, jak często teraz zapominamy, to też ludzie. Najważniejsze jest jednak świadectwo, jakie daje nam ksiądz na co dzień. Oddanie wspólnocie, niezależnie od tego, co się dzieje. U nas codziennie sprawowana jest msza święta. Każdego dnia można skorzystać z sakramentu pojednania. Odprawia ksiądz majówki, różańce, drogi krzyżowe, roraty. Sam przygotowuje młodzież do bierzmowania. Co też bardzo ważne, można do księdza zadzwonić o każdej porze, zawsze ksiądz odbierze albo oddzwoni. Sprawy kancelaryjne naprawdę załatwia ksiądz od ręki. Co miesiąc odwiedza ksiądz chorych, daje ksiądz im wsparcie w trudnych chwilach. Nigdy nie odmówił ksiądz chrztu dziecku, ślubu narzeczonym, a rodzinom nigdy nie odmówił ksiądz pochówku zmarłego. Służy ksiądz parafianom na każdym kroku, ofiarując swoją pomoc i wsparcie i wiedzą o tym nie tylko mieszkańcy Łagiewnik, ale i całej naszej gminy i okolicznych miejscowości.
Chyba każdy z obecnych tu przyzna, że ma ksiądz charyzmę i przyciąga do siebie ludzi. Zawsze serdeczny, uśmiechnięty, zorganizowany, gotowy do rozmowy z każdym człowiekiem. Wie ksiądz, jak obchodzić się z ludźmi, jak rozmawiać, żeby nikogo nie urazić. Doceniamy księdza otwartość, łagodność, ale przy tym szczerość i stanowczość. Proboszczowską ręką trzyma ksiądz wszystko w ryzach. I to aż korci mnie, żeby powiedzieć, jak bardzo doceniamy księdza wyważone i dobitne kazania. Nie leje ksiądz wody, tylko wyciąga sedno z przeczytanej Ewangelii. Reakcja świadczy sama za siebie. Tak samo cenione są księdza msze odprawiane w idealnym tempie, zawsze z należytą czcią i powagą, ale nigdy nie przedłużone. I tak właśnie na ciągłym biegu, na wysokich obrotach, oddanie pełniąc swoje obowiązki, minęło księdzu trzydzieści pięć lat kapłaństwa. Gdzieś w internecie wyczytałem, że trzydziesta piąta rocznica nazywana jest koralową. Nie będę się już rozgadywał o koralach, ale wspomnę o koralowcu. Mamy takie czasy, że rafy koralowe się zmniejszają, niektóre znikają. Tu od razu, myślę, widzimy analogię do Kościoła i liczby księży, ale myślę, że to nie jest czas na zmartwienia. Po prostu jak trudno jest teraz zobaczyć naturalnie żyjącego koralowca, tak trudno jest spotkać równie dobrego proboszcza. Pisząc, piszą na Wikipedii, że koralowce to najdłużej żyjące organizmy w królestwie zwierząt i że posiadają niezwykłą odporność. Nie potrafię wyrazić słowami wdzięczności, jaką czuję wobec księdza, ja osobiście, ale też ja parafianin z Łagiewnik. Dlatego życzę księdzu, żeby był ksiądz tak długowieczny i odporny jak ten koralowiec. Życzę księdzu dużo siły, wytrwałości i spokoju, ciągłej motywacji do działania. Chciałbym, żeby ksiądz zawsze spotykał tylko przyjaznych sobie ludzi, tak żeby z twarzy nigdy nie schodził księdzu uśmiech. Na koniec chcę tylko dodać, że jest ksiądz dla mnie bardzo ważną osobą. Nauczycielem, który pomógł odkrywać życie, który pokazał mi Kościół, który zainteresował mnie liturgią, która stała się później moją pasją. Jest ksiądz człowiekiem, który uwierzył w takiego nastoletniego chłopca, którym byłem ja, i pozwolił mu w tej ministranckiej wspólnocie się realizować i za to bym chciał księdzu serdecznie podziękować.
Dziękujemy po prostu, że ksiądz jest. I jeszcze tak na koniec, żeby ładnie sklamrować całą wypowiedź, muszę powiedzieć, że bez powodu nie zacząłem od wspomnienia wczorajszego kazania. Wymienił ksiądz wielkich tego świata, piszą o nich w podręcznikach od historii. Pomimo szczerych chęci nie mogę tego księdzu zagwarantować. Wiem za to na pewno, że złotymi zgłoskami już zapisałeś się, księże, w historii tej parafii, całych Łagiewnik, co nie oznacza jeszcze końca tego biegu, bo liczymy na kolejne co najmniej trzydzieści pięć lat kapłaństwa. Życzymy księdzu na te lata Bożego błogosławieństwa, opieki świętych patronów. Niech ksiądz pamięta, że zawsze ma ksiądz swoje miejsce tutaj. Szczęść Boże. A teraz proszę o zabranie głosu włodarza naszej gminy.
Nie jest to łatwe, jak w kilku słowach wyrazić wdzięczność księdzu proboszczowi za trzydzieści pięć lat posługi kapłańskiej, dwanaście lat dla nas, życząc wielu, wielu następnych lat. Szanowni Państwo, ksiądz proboszcz pozwoli, że zacznę wierszem księdza Jana Twardowskiego. Nie przyszedłeś Panu nawracać, zresztą z głowy wyleciały wszystkie mądre kazania. Nie wlewasz już Panu do ucha świętej teologii łyżeczką, po prostu usiadłeś przy Panu, zwierzyłeś swój sekret. Ty, ksiądz, uwierzyłeś Panu Bogu jak dziecko. Myślę, że te słowa, piękne słowa księdza Jana Twardowskiego w znakomity sposób obrazują postawę i sylwetkę naszego księdza proboszcza Grzegorza. Bo powołanie to nie jest przywilej. Powołanie to ciężka praca, ogromne zobowiązanie na rzecz nasze, naszej, naszej, tutaj naszych parafian, naszej parafii. Księże proboszczu, Ty dobrze wiesz, że przez te dwadzieścia, trzydzieści pięć lat kapłaństwa, nie wiem dlaczego w głowie cały czas mam dwadzieścia pięć, a to już przecież już trzydzieści pięć lat kapłaństwa i koralowe, koralowe kapłaństwo, tak. trzydzieści pięć lat kapłaństwa w służbie Bogu i te dwanaście lat w naszej parafii dałeś wspaniałe świadectwo rozumienia swojego posłannictwa. I dzisiaj tutaj, w tym miejscu, z wielką pokorą chylę czoła przed Twoim kapłaństwem i wyrażam ogromną wdzięczność za Twe serce, troskę i opiekę oraz trud włożony w budowanie naszej wspólnoty i naszego Kościoła.
Dziękuję księże proboszczu za dobro, którym obdarzasz nas każdego dnia i życzę, by dobry Bóg, Duch Święty i Matka Boża obdarowali Cię siłą, otuchą, wiarą, a przede wszystkim zdrowiem na następne lata posługi kapłańskiej. W imieniu swoim i całej rodziny parafialnej, księże proboszczu, zamiast naręcza kwiatów, kwiatów ofiarowuję Ci naręcze duchowych modlitw. Tutaj przed wejściem do kościoła jeden z parafian powiedział, a miało być tak kameralnie, ale dzisiaj ta ilość osób świadczy o tym, jak kochamy Cię, księże proboszczu. Szczęść Boże na następne lata.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Ci bardzo. Dziękuję bardzo. Wyczytałem we wspomnieniach o księdzu kardynale Wyszyńskim, za chwilę już będzie błogosławiony, gdy został zaproszony na jubileusz pięćdziesięciolecia kapłaństwa. I tak przemawiają różni zacni kapłani, nie tylko, a w którymś momencie ktoś mówi, może by eminencja ksiądz prymas przemówił. A eminencja mówi, tyle dobrego powiedziano, tyle wszystkiego, ja taki idealny nie jestem, to nie mogę przemawiać. Więc od czasu do czasu też te kolce dawajcie, bo wtedy ja się będę poprawiał. Także to jeszcze trochę brakuje. Kuba życzy trzydzieści pięć lat, nie, w Łagiewnikach zostało mi jeszcze równo dwanaście i pół roku, a potem emerytura, nie da rady. Nie. Czas biegnie nieubłaganie, także to musimy być realistami. Ale jeszcze raz, no, za tak ciepłe słowa z serca płynące, Bóg zapłać, a teraz już się modlimy.